Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie trochę o wierzchowcach, czyli stworzeniach, które skracają czas wykonywania naszych zadań w karczmie. Ogólnie odcinek będzie wyglądał tak, że zaczniemy od przedstawienia wierzchowców, jakie mamy do wyboru. Później pokażę Wam jedną ciekawostkę, a na koniec zadecydujemy, którego bardziej się opłaca kupić na start. Dobra, ogólnie to jakie mamy stworzenia do wyboru zależy od rasy postaci, jaką wybierzemy. Jest taki dwupodział. Pierwsza rasa, która będzie zawsze po lewej stronie, wierzchowiec, do niej należy tak: człowiek, elf, krasnolud i gnom. A druga grupa ras jest to ork, mroczny elf, goblin i demon. I tak właśnie po lewej stronie będzie dla jednej grupy zawsze wierzchowiec, a po prawej dla drugiej. Dobra. No i pierwszym wierzchowcem jest albo krowa, albo świnia. W zależności od rasy. Daje on minus 10% do trwania questów. Kosztuje 1 golda. I teraz tak, szansa na trafienie grzyba z zadania wynosi 8%, a podczas eventu na grzybki jest 3 razy większa, czyli 24. Dobra, następny wierzchowiec jest to koń i wilk. I tak, koszt wynosi 5 golda, szansa na trafienie grzybka jest albo 7, albo 21%, w zależności czy jest event, czy nie. No i on skraca czas podróży o 20%. Dalej mamy tygrysa lub raptora. Koszt jest już trochę większy, bo 10 golda i 1 grzybek. No i z nim mamy szansę na trafienie grzyba 6% albo 18%. No i skraca naszą wyprawę o 30%. No i najdroższy 25 grzybów, gryfosmok albo smokogryf. I tutaj mamy 5% na trafienie grzybka albo 15%. I on skraca nam nasze questy o połowę. No i jak możecie zauważyć, czym lepszy wierzchowiec, tym mniejsza szansa na grzyby. Bo po prostu te questy są krótsze, więc ich zrobimy więcej. Więc tak, żeby to się wyrównało mniej więcej, to czym lepszy wierzchowiec, tym mniejsza szansa. Wyjątkiem jest tylko, gdy nie posiadamy wierzchowca, to wtedy szansa na grzyba jest dokładnie taka sama, kiedy mamy krowę lub świnię. Wynosi 8% lub 24%. Teraz ciekawostka, jak możecie zauważyć w tle, cały czas przedłużam okres wynajmu konia. I tak będzie ta liczba rosła cały czas, aż do momentu, gdy osiągnie ponad 999 dni. Ale klikamy dalej, klikamy, klikamy. No i w pewnym momencie ta wartość 999 plus zmieni się na zawsze.
Jak możecie teraz zauważyć, koń jest teraz lojalny do końca życia, czyli mamy go po prostu do końca. To jest chyba okres około 8000 gry, 8000 dni, coś koło tego i wtedy się zmienia właśnie na zawsze. Dobra, i teraz pozostaje pytanie, który wierzchowiec jest najlepszy? No oczywiście bez wątpienia gryfosmok, bo skraca najbardziej czas trwania questów. Tylko ten koszt 25 grzybów jest jednak za duży, więc nie każdy może sobie na niego pozwolić. Więc jest to opcja na pewno dla osób, które kupują grzyby, mają ich sporo. A druga opcja dla osób, które nie mają aż tak dużo grzybów i którą ja polecam, jest to tygrys albo raptor. Ponieważ on daje 30%, jest to jeden grzyb na 2 tygodnie, a 10 golda to tam praktycznie nic, jedynie na początku trochę koszt. No i teraz tylko pozostaje pytanie, co zrobić na początku startu serwera. Czy kupić tygrysa, czy kupić może raz gryfosmoka, bo mamy 25 grzybów na start. I tutaj właśnie obliczałem trochę. Jak sobie spojrzymy, kiedy mamy gryfosmoka, długość questa wynosi 50% i otrzymujemy tak jakby dodatkową awanturniczość, ponieważ quest trwa połowę czasu, to zrobimy ich 2 razy więcej. Więc zamiast 100 awanturniczości zrobimy równowartość jakby 200. A w przypadku tygrysa quest wynosi 70% normalnego czasu. Jak to sobie przeliczymy tak samo, to mamy dodatkową awanturniczość 42,86 w zaokrągleniu. I ogólnie tutaj zrobiłem taką tabelkę rozpisaną na 2 tygodnie. Mamy założenia takie, że każdego dnia trafiamy jednego grzyba. Za pierwszego questa jest zawsze pewny grzyb. Na pewno ich będzie o wiele więcej, ale tak przypuszczamy, bo to jest losowe, więc tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Na pomarańczowo macie zaznaczone eventy i ogólnie grzyby staram się używać w czasie eventu. No i później ten 11, 12, 13, 14 dzień jest po prostu jeden grzyb dodatkowy, bo na event się już nie załapiemy. Ale oczywiście grając normalnie byśmy poczekali do eventu z tymi grzybami, żeby je wykorzystać. Jak sobie podliczymy te awanturniczości razem z tym dodatkiem, który wynika właśnie z tego skrócenia czasu przez wierzchowca, to dla tygrysa ta suma w ciągu 2 tygodni wynosi 3114, a dla smokogryfa 3360. Więc smokogryf ma tutaj lekką przewagę, około 250 punktów awanturniczości. Jednak trzeba też zauważyć, że podczas eventów, kiedy mamy na przykład event na expa, to więcej grzybów jakby wydaje tygrys w tym czasie, więc bardziej skorzysta z tego eventu. Więc tutaj podliczamy tylko samą awanturniczość, jaką uda się zrobić, tą wartość awanturniczości. Więc jak będzie pod względem skorzystania z tych eventów, to nie wiem, więc dlatego będzie jeszcze druga część tego filmu, w którym zrobiłem taki praktyczny test. Teraz startuje akurat serwer niedługo Dokładnie 3 kwietnia, więc jak oglądacie to przed tym, to zachęcam do zagrania razem ze mną nawet. Macie tutaj w karcie link. I ogólnie teraz jest jeszcze wyjątkowa sytuacja, bo teraz podczas pierwszych 2 tygodni będą święta, więc będzie jeszcze taki dodatkowy event. Nie wiem dokładnie, na który dzień to będzie przypadało, no ale to będzie taki dodatkowy bonus. Więc sobie ten test jeszcze przeprowadzimy i pojawi się druga część filmu. Wydaje mi się póki co, że lepszy będzie smokogryf mimo wszystko. Jak będziemy trafiać te dodatkowe grzyby albo z Abawuwu, albo ogólnie z karczmy, to uważam, że powinno być więcej tej awanturniczości, expa mimo wszystko niż na tygrysie. Więc zachęcam po prostu do kupowania na starcie serwera, gdy zaczynamy, za 25 grzybów smokogryfa, a potem po prostu przerzucić się na tygrysa i na tym tygrysie sobie dalej grać. Także dzisiaj to by było na tyle. Jak się spodobało, to zachęcam, subskrypcja, łapka, mile widziane. A tak jak mówiłem, drugą część sobie jeszcze zrobimy po starcie serwera, po 2 tygodniach, więc tam okolice 20 kwietnia, zależy jak tam się uwinę z tym. No ale mniej więcej w tych okolicach, w tych dniach będzie druga część po prostu i tam sobie albo potwierdzimy, albo zaprzeczymy, czy smokogryf jest lepszy, czy tygrys jest lepszy na start. No także dzięki za oglądanie, cześć!